Witajcie cieplutko. Ja przychodzę do Was z trzema nowościami, które znalazłam ostatnio na rynku, których nigdy w życiu nie widziałam. Zwłaszcza nie jadłam nigdy w życiu jednej rzeczy, to znaczy jadłam, ale nie jadłam z innym kolorem. Praktycznie tylko różowy w środku był, więc już może się trochę domyślacie, o jaki owoc mi chodzi, ale też chciałam Wam pokazać właśnie nowości po tym owocku, który właśnie już widzicie. Tak, to jest arbuz. Jak widzicie, pisze żółty arbuz z Hiszpanii. Ja ogólnie, wiecie, myślałam, że nie ma arbuza w kolorze w środku żółtym, tylko zawsze myślałam, że w kolorze czerwonym jest tylko. Okazało się, że ten arbuz jest przepyszny. Czy smakiem się różni? Jest też słodki, a kolor ma żółty, więc już otwieramy. To jest tak, że ten arbuzik, trochę ciemno jest, bo będzie padać, jest żółty i ma dużo właśnie tego beta-karotenu, co to mnie poprawcie. Więc pierwszy raz w życiu w sumie przekrajam. Ja jadłam to u znajomej, tego żółtego arbuza, natomiast sama nigdy nie rozkrajałam. Już Wam pokazuję. Nie, no patrzcie to. Krzysiu, Damian, zobaczcie! Ja cię kręcę, patrzcie to! Chłopaki, chodźcie zobaczyć. Nie, no nie, nie. Chłopaki, chodźcie! Żółty arbuz. No zobaczcie to. Żółty arbuzik. Żółty arbuzik. I zaraz Wam pokażę. Pokażę jeszcze dwie rzeczy, które ostatnio znalazłam na rynku. Ale muszę spróbować, wiecie? Normalnie chłopaki nie przyszli, bo czekają za mamą, bo się dzisiaj cały dzień pięknie bawili w miasto. I wiecie co? Spróbujemy kawałek i zobaczymy właśnie, jak smakuje. Wiecie co? On się niczym nie różni, chociaż jest mniej słodszy, ale niczym się nie różni. Oprócz tego, że kolor ma inny. No i podobno więcej tego beta-karotenu jest odpowiedzialny za ładną skórkę. Więc, moi kochani, Jeszcze raz wam pokażę. Żółty. Arbuz. Moi kochani, jakby co, polecam wam organiczne mydełko. Będę je właśnie dzisiaj otwierać dla chłopaków. Kupiłam na festynie prosto z tego. Nigdy w życiu nie widziałam, ale czytałam, że w Polsce są takie sklepy z takimi organicznymi mydełkami dla niemowlaczków. A te mydełko już się nie mogę doczekać otworzyć. Dzisiaj otworzę w końcu. Jagodowe. Tak się śmialiśmy z chłopakami, że jakbyśmy nie wiedzieli, że to jest mydło i byłoby napisane tylko na przykład borówkowa pianka, a to by się spróbowało, bo zobaczcie, jak wygląda. Fioletowo, kolorowo. Więc moi kochani, tak. Arbuz spróbowany. Mydełka będę otwierała, na pewno mi będą starczyły na długo, bo te w żelu naprawdę na szybko schodzą. No i co, moi kochani? Dobra wiadomość. Dobra wiadomość jest taka, że wciąż żyję, moje dzieci mają się dobrze. Wiadomo, że pomimo tego, co jest, co się dzieje, u każdego coś jest ze zdrowiem, coś się dzieje, ale nie ma co narzekać, ale obiecuję, że właśnie nagram osobny taki vlog ogólnie o naszym takim trochę stanie zdrowotnym, jak tutaj ogólnie też działają kliniki. No i moi kochani, myślę jeszcze właśnie o jakimś wyskoku jeszcze z 2 dni nad morze. Mam nadzieję, że to się uda. Bo jednak jakoś te 9 dni mało było. Mało, mało. Jednak chłopaki tutaj radzimy sobie trochę na basen. Trochę w domku się pobawią, ale tak jeszcze z 2 dni chociaż wskoczyć nad morze. Więc trzymajcie się ciepło. Oczywiście mile widziane subcie. Trzymajcie się. Dużo zdrówka. Z Panem Bogiem. Pa, pa!